Wyjeżdżał pan z Raginisa i tu się znalazł? No to nie jest w sumie wyczyn.
Wyczyn tego kierowcy był naprawdę spektakularny. To symulacja tego wypadku. Seat wjeżdża w deszczową noc na skrzyżowanie. Jadąc za szybko, kierowca traci panowanie nad pojazdem. Przebija się przez barierki ochronne i kończy swoją podróż na trawniku po drugiej stronie ulicy.
Próbowałem zapanować nad nim, no ale no nie wiem, co się stało.
Dwudziestokilkuletni kierowca nie wie, ale dużo bardziej doświadczony policjant chętnie pomoże mu w rozwikłaniu tej zagadki.
Za szybko pewnie pan wyjeżdżał z tej ulicy.
I albo zapomniał, albo z racji młodego wieku nie wie tego, o czym stołeczni raperzy mówili już kilkanaście lat temu.
Rajd ma jedną zasadę, byle do przodu i nie rozbić samochodu.
Czyli jak deszcz pada, proszę pana, to nawierzchnia jest śliska, tak? I należy dostosować prędkość do warunków panujących na drodze.
Za spowodowanie niebezpieczeństwa w ruchu drogowym kierowca zostaje ukarany mandatem w wysokości 500 zł. Do jego konta zostaną też dopisane pierwsze punkty karne. Jeżeli dalej będzie jeździć w taki sposób, prawem jazdy nie nacieszy się zbyt długo.
Wyjeżdżał pan z Raginisa i tu się znalazł? No to nie jest w sumie wyczyn.
Oprócz mandatu ojciec tego kierowcy będzie też musiał zainwestować w naprawę, bowiem Seat nie nadaje się już do dalszej jazdy.
Proszę pana, trzeba coś z tym samochodem teraz zrobić, jakoś pomoc drogową.
Panie na holowni.
Kierowca jest wyraźnie zdenerwowany i chyba dociera do niego, jak niebezpieczna była utrata panowania nad autem w takich warunkach. Pozostaje nadzieja, że wyciągnie z tego wnioski.
Jedź trochę wolniej, bo zaczął się warszawski deszcz ciągle pada. Patrz, warszawski deszcz ciągle pada.